Jan Christian Andersen.
Znowu ten Andersen. On jest dobry, on jest fajny.
Mogę chociaż powiedzieć, co czytam, czy...
Tak, możesz.
Tak.
Prosimy.
Jan Christian Andersen. Brzydkie kaczątko, część pierwsza.
Mhm.
Prześlicznie było na wsi.
No wiadomo, nie? Bo to jeszcze pewnie przed nawałnicami było.
Tak.
Pewnie tak. Lato gorące, pogodne, żółte zboże na polach, owiec jeszcze zielony, a na łąkach wielkie stogi pachnącego siana, a bociany przechadzały się powoli na wysokich czerwonych nogach i klekotały po egipsku.
A ciekawe, co mówiły po egipsku. To jakiś multikulti tu się wydarło.
No nie wiem, no to... No chyba tak normalnie, jak w Sharm el Sheikh. Dobra, dobra, zupa z bobra, teściowa ty stary rowerze, nie wiem.
Tak, doda, doda, elektroda, my friend.
To, czy coś takiego, nie?
Mhm.
No tak to.
One klekoczą po egipsku, bo takim językiem się nauczyły mówić od matek, prawda?
Aha.
Aha.
Dookoła stały ciemne lasy, wielkie, szumiące, a w nich głębokie i ciche jeziora. Prześlicznie i cudownie było na wsi. Pod jednym z liści młoda kaczka usłała sobie gniazdko i siedziała na jajach.
To jest bajka, ty, co to za słownictwo?
Na jajkach, no, siedziała.
Na swoich jajach siedziała, tak?
Na
Aha,
No.
swoich, tak.
okej. No nie, no chciałem wyjaśnić tylko.
No to już wszystko wiesz.
No, okej.
W końcu jajka zaczęły pękać i główka pisklęcia co chwila wysuwała się z innej skorupki, oznajmiając cienkim głosikiem światu, że żyje. Ach, jaki ten świat duży! Wołały kaczęta. Nie myśli, że to cały świat, rzekła matka. Ho, ho, ciągnie się on jeszcze ogromnie daleko, jeszcze za tym ogrodem, za tą łąką proboszcza, het, het, tam het.
Oho, jasne. Jak proboszcz, to od razu ma łąkę i hektary, nie? Tak.
Mój nie ma proboszcz.
Tak, ale to jest miejski proboszcz, to może nie mieć. Ten od kaczki miał.
No.
Właśnie. Ale największe jajko ani myślało pęknąć.
To jajka myślą?
Te myślą.
No to akurat to jest bajka, tak?
A to akurat, aha, dobra, rozumiem, dobra, dalej.
A cóż tam słychać u was, kochana sąsiadko? Zapytała stara kaczka, która wybrała się wreszcie w odwiedziny do młodej matki. Z jednym jajkiem mam kłopot, odparła ta młoda, ani myśli pękać.
To powinna pobiegać, z grzana usiąść na jajku. To wtedy jest cieplej i szybciej.
No.
Czyli najpierw crossfit, potem jajko.
To dokładnie.
Tak jest.
No i kaczka siedziała cierpliwie, aż jajko wielkie pękło. Pip, pip! Odezwało się piskle i prędko wydostawać, no tak zrobiło. Zaczęło się ze skorupki. Było bardzo duże i bardzo brzydkie.
Patrz, <laughs> to odwrotnie jak u Rozenków. Taki mały heniutek się urodził, taki śliczny i rozkoszny, a nie to co, a widzisz pan.
No rzeczywiście, to jest...
Odwrotnie, no.
O?
Nazajutrz była prześliczna pogoda. Kaczka z całą rodziną wybrała się do kąpieli i na dalszą wycieczkę.
To musi mieć kartę multisporta czy inny benefit, jak z całą rodziną i to stać, wiecie, po tych latach zapaści.
Nie wiem, no. Plusk skoczyła w wodę. Kwa, kwa, zawołała i dzieci zaczęły skakać za nią jedno po drugim. Brzydkie kaczątko też pływało z nimi. Uch, to nie jest indycze, rzekła do siebie kaczka. Umie pływać i to jeszcze jak. Może najlepiej ze wszystkich.
Może to Kacza Otylia Jędrzejczak była. Ło.
No, tego nie wie nikt.
A właśnie jest na razie wyjaśnione, jaka to jest płeć tego brzydkiego kaczątka, czy nie?
Nie.
To trzeba jej tam, że tak powiem...
No,
Dobra, nie, kontynuuj, nie wchodź tam pod ogon.
kontynuuj.
Tak upłynął pierwszy dzień, a następne były coraz gorsze. Brzydkie kaczątko zewsząd odpędzano. Nawet własne rodzeństwo stroniło od niego i życzyło mu nieraz, żeby je kot porwał. Matka zaczęła się go wstydzić także. Tak było.
Co to za matka? To jest świnia, nie matka.
No.
To już lepiej, żeby to kaczątko wysiedziała, nie wiem, ciocia albo babcia.
Nie. A może to chyba musiała być jakaś patologiczna rodzina, ja wam powiem.
Jakaś...
No, takie patokaczki.
No tak, bo patrz jak dalej idzie.
No.
Kaczki je biły, w sensie to kaczątko.
Je.
Kury ją dziobały. Nawet dziewczyna, która jeść dawała ptactwu, odtrącała je nogą.
I to się zrobił szwedzki dramat psychologiczny.
Teraz tak.
Tak.
To jest straszne.
Ale słuchajcie, takie hasło powinno być.
Dobra.
Brzydkie kaczątko meters. Taką akcję zróbmy.
No właśnie nie zrobiliśmy na czas i kaczątko uciekło.
Aha.
O.
A chciało tylko przespać się w gęstej trzcinie i napić się chciało.
Bardzo zdrowe podejście.
Bardzo.
Bardzo.
Ale kolejność bym zmienił. Ale to już...
Że najpierw napić, potem spać w gęstej trzcinie.
Tak, ale to już jak kaczątko lubi.
Mhm.
No to ja tam się nie wtrącam.
No to dobra. Co było dalej? Czy ktoś pokochał brzydkie kaczątko? Czy było chłopcem, czy dziewczynką? Czy piło samo, czy z kimś?
Mhm.
O tym w następnym odcinku. Jak my się nazywamy?
Bajki dla dorosłych, radiowców bez cenzury.